Dlaczego cele, marzenia są ważne? Po pierwsze, pierwszy punkt. Cele i marzenia nadają sens naszym działaniom. Na czym polega ten punkt w praktyce? To, że każdy krok, który podejmujemy, ma sens i prowadzi do czegoś większego, co chcemy spełnić w przyszłości. Po, dru- po drugie, czujemy się spełnieni życiowo. Czujemy się spełnieni życiowo. Drugi punkt polega na tym, że dam taki przykład w sumie. Jeśli ludzie by grali tylko w gry wideo lub no po prostu gry wideo, to większość z nich to by miało po prostu depresję. Depresję. No po co żyć, jeśli się po prostu gra, gra, gra. No po co? No po co? Więc dlatego najlepiej sobie znaleźć cel. No bo w sumie życie to też gra. I dlatego w życiu też można levelować. Można levelować mowę, można levelować rysowanie, yy, język i tak dalej. Yy, Więc i dlatego życie może być ciekawe nawet bardziej od gry. Może inne gry są takie, czy tam ciekawe, jak Wiedźmin, ale tak czy siak życie może być ciekawsze nawet od Wiedźmina.
Chociaż akurat nie grałem w Wiedźmina, więc w sumie nie wiem. Ale mnie od jakiegoś w sumie czternastego roku życia zaczęły już nudzić gry i no po prostu są nudne. Więc po trzecie, inspirujesz innych. No, czy tam inspirujesz w sumie innych, co akurat chcą mieć ten cel. Co ty na przykład, jeśli chcesz być programistą, bycie programistą jest ciekawe, ale w sumie nie dla mnie. Programowanie dla mnie jest nudne, bo ja się w tym nie spełniam. Mm. Ale właśnie. Inspirujesz innych, więc napędzasz się do tego, żeby to robić. No. Mm. Ważna jest w sumie dyscyplina, żeby takie coś utrzymać. Powinno się, właśnie po pierwsze, dyscyplina, ale motywację samą dostaniesz od ludzi. Na przykład jak nagrywasz na YouTubie, jeśli chcesz za- zacząć kanał na YouTubie, to jest motywacja od ludzi w cza- na czacie, ale hejtem nie powinno się kompletnie przejmować. No po co? Więc wydaje mi się, że w ogóle po pierwsze cieszę się w sumie, że to oglądasz aż do tego momentu i się po prostu cieszę, bo żadnego cięcia. Więc tu masz film, jak znaleźć swój cel, marzenie i do następnego o siedemnastej.